Dzień dobry, w dzisiejszym filmie powiemy sobie o wykopywaniu i przechowywaniu krokusów. Cebulę krokusów możemy wykopywać co 3-4 lata, a możemy wykopywać co rok. Wykopujemy je w czerwcu, kiedy liście już zakończą wegetację, cała roślina już będzie uśpiona. No i warto też wspomnieć o tym, żeby zostawić te liście usychające, ponieważ jak widzicie, u mnie już ktoś je wypielił, wyrzucił. No i ja nie widzę, gdzie one rosną i muszę teraz ich szukać.
A few moments later.
Warto jeszcze dodać, że jeśli za szybko je wykopiemy, one nie będą kwitły w przyszłym roku, ponieważ liście nie zakończyły wegetacji. Kiedy je wykopaliśmy, osuszamy je, możemy je rozdzielić, jeśli się da. Jak widzicie, te są już na wystarczająco duże i można je rozdzielić. Przeglądamy cebulę, patrzymy, czy nie mają jakichś porażeń od chorób grzybowych. Te wszystkie chore wyrzucamy. No i jak one już są osuszone, możemy je włożyć do papierowej torby lub kartonu. Przechowujemy w jakimś pomieszczeniu gospodarczym na przykład, w temperaturze od 15 do 20 stopni, około oczywiście, i możemy je i czekają one do września. Od września do października zaczynamy sadzenie. Dzięki za uwagę.